Innymi osobami. I tak niedawno, bo w styczniu tego roku, pan dyrektor biblioteki wydał, Biblioteka Herberta w Gorzowie wydaje te książki, tak, ale między innymi ostatnio wydała książkę o Maxie Bahrze. To jest znany socjalliberał, znana postać Landsberga, tuż przed wojną zmarł, ale w okresie międzywojennym był znanym przedsiębiorcą. O życiorysu nie będę mówić, ale powiem może tylko tyle, że był jedną z najciekawszych osób bogatych, ponieważ on opowiada. Ale jeszcze dwa słowa mogę?
Ale już nie o mnie, już o Maxie Bahrze.
Nie, <laughs> o Maxie Bahrze. Powiem jeszcze tak, że pan profesor Leszczyński oprócz rozlicznych, że na uczelni pracuje, że tyle wydaje, że jest zaangażowany nie tylko lokalnie, ale i również na forum całego kraju, bo to wiele jest tych działań, to jeszcze stać go na to, żeby zajmować się pracą, działalnością charytatywną. Także to jest też taki jakby współczesny Max Bahr. <laughs> No także zanim przyjdzie Sławek, to może...
Które miało za zadanie przygotować Konstytucję Niemiec. I był reprezentantem niemieckiej Partii Demokratycznej, Deutsche Demokratische Partei, DDP. I to ugrupowanie, które powstało pod koniec 1918 roku, ono miało charakter liberalny, ale właśnie charakter taki socjalliberalny. To znaczy zakładano, że wolny rynek jest wartością, którą należy chronić, ale właśnie w imię zachowania tej wartości również trzeba omówić obszary, z których państwo się nie może wycofać. Tu przed godziną 17 byliśmy świadkami bardzo ciekawej wymiany zdań, między innymi w kontekście melioracji, innych zadań publicznych, takich, które z różnych względów biznes sam z siebie nie przeprowadzi, a które od zawsze, od Adama Smitha, od XVIII stulecia, odkąd w ogóle o liberalizmie mówiono i pisano, to zawsze definiowano to jako zadania publiczne. Że właśnie władza publiczna ma też za zadanie sprzyjać warunkom prowadzonej działalności gospodarczej, warunkom polepszania tej działalności gospodarczej. Ja myślę, że dzisiaj na naszym spotkaniu, bo to pan Jacek też już wspomniał, wybrzmi ten wątek, bo dzisiaj deklaruje się i uchwala akty prawne bardzo pięknie się nazywające Konstytucja dla biznesu choćby, prawda? Ślicznie się to nazywa. Ale myślę, że panie Jacku, pan i wielu innych ludzi, którzy prowadzą działalność gospodarczą, zgodzą się z tym, że najlepszą ustawą Była ustawa Wilczka z grudnia 1988 roku. Ta słynna ustawa rządu Rakowskiego, na podstawie której przyjęto prostą zasadę. Wszystko to, co nie jest zabronione, jest dozwolone. Klasyczna zasada liberalna w warunkach schyłkowej gospodarki socjalistycznej. To było ciekawe w tym wszystkim. Ale chyba tyle z mojej strony na razie starczy tytułem pierwszego słowa.
Pierwszego słowa na temat Maxa Bahra. Jeszcze tak, pozwólcie Państwo, że przeskoczymy troszeczkę, właściwie nawet powiedz nam, Sławku, jak to do tego doszło, że ty tłumaczyłeś dzieła literackie z języka niemieckiego na polski, wchodziłeś w kontakt z teatrem, przecież były wystawiane sztuki, które ty tłumaczyłeś. No, może troszeczkę powiedz nam o tym bliżej.
Rozmawiać. To znaczy rzeczywiście może tak zacznę, że to był rok 1990, kiedy uczelnie polskie kończyły, opuszczali pierwsi absolwenci filologii zachodnich. Państwo sobie wyobrażają, co wtedy się działo. Mieliśmy 20 tysięcy nauczycieli języka rosyjskiego, a tyleż samo i więcej, takie były przynajmniej szacunki wtedy, nawet do 40 tysięcy nauczycieli języków obcych trzeba było. No więc mogę powiedzieć, że w pewnym sensie urodziłem się w czepku jakimś, bo to był czas, kiedy dzisiaj moim dzieciom opowiadam, że no po prostu o pracę to praca przychodziła do mnie i to różne propozycje. Rzeczywiście no, wybrałem taką jedną związaną z piękną kobietą, którą poznałem w Poznaniu, gorzowiankę, no i przyjechałem za nią, oczywiście to było dla mnie najważniejsze, przyjechałem za nią do Gorzowa. A w Gorzowie rzeczywiście tworzyły się, zresztą tak jak w Polsce, kolegia nauczycielskie, no bo trzeba było teraz szybko wykształcić nauczycieli języków obcych. Były też spory o to, czy mają robić to uczelnie w swoich tradycyjnych murach, ale które nie nadążą, po prostu nie będzie tylu nauczycieli. No więc w Polsce powstawało dużo tych kolegiów nauczycielskich i tak to kolegium działało. Prognozy były, że one będą działały jeszcze przez 40 lat, ale okazało się, że rzeczywiście jednak szybko się ta formuła wyczerpała, troszeczkę się rynek nasycił. Ja pamiętam też te początki, głównie kształciliśmy nauczycielskie kolegium, a połowa, a i więcej szła do gospodarki. To było też, proszę Państwa, duży zastrzyk dla gospodarki, która, no wiadomo, rozwijała się w tym czasie, nawiązywała kontakty też zachodnie z krajami zachodniej Europy. No, był to taki czas też budowania czegoś. To w zasadzie jakby się też narzuciło samo. A skąd taka działalność kulturalna? No to może to troszeczkę taki osobisty wątek, ale Państwo wiedzą, że no, może to zależy też może od charakteru danej osoby. Tak po kilku latach człowiek się już troszeczkę nudzi swoją pracą, znaczy nudzi w tym pozytywnym sensie, że pewną formułę już wypracował i szuka jakiegoś nowego pola. I rzeczywiście to tak, ale to już był dopiero rok 2000, kiedy już tych nauczycieli wykształciliśmy, Troszeczkę jakby się uspokoiła ta sytuacja, że to zapotrzebowanie było tak ogromne i to jest troszeczkę, to dotyczy w ogóle rozwoju też tutaj, w ogóle w kraju. Poszliśmy trochę w stronę kultury, kiedy już troszeczkę ochłonęliśmy, jeśli chodzi o tworzenie tej bazy materialnej, bo również te osoby z kompetencjami chociażby językowymi, no należały do tej bazy materialnej, która tworzyła gospodarkę i tak powiedzmy, że od roku 2000 mogłem już z satysfakcją z kolei udać się w nieco inny obszar, nie zostawiając oczywiście tej jednej pracy. No i tak się stało, że rzeczywiście jest to takie moje trochę też drugie hobby, trzecie, czwarte, piąte hobby, bo mogę tutaj jeszcze kilka różnych wymienić zainteresowań. I rzeczywiście tutaj w tym regionie przygranicznym, we współpracy właśnie w ramach euroregionów, to jest bardzo ważne, no też tworzyliśmy nie tylko wymianę strażaków, sprzętu, ale też w pewnym momencie właśnie kultury. No i takie wspólne przedsięwzięcia, na przykład takim jednym większym to było wystawienie sztuki na Starym Mieście w Kostrzynie, czyli w tej dawniejszej twierdzy, w tych ruinach, w miejscu, które nazywane są kostrzyńskimi Pompejami. Tam zrobiliśmy taki spektakl, zjechał cały sprzęt, łącznie ze sceną, z oświetleniem i to wydarzenie było bardzo ciekawe. Tutaj też oczywiście powiem, że bardzo ważną rolę odgrywają przedsiębiorcy, bo też dzięki właśnie sponsorom, przedsiębiorcom, którzy sobie no, też zdają sprawę, że kultura sama na siebie raczej nie zarabia, właśnie pomagali nam wtedy też i pomagają zresztą do dzisiaj. Także ja też za to chciałbym tutaj serdecznie podziękować, bo jest to bardzo ważne wsparcie. To może tyle. <laughs>
Tak, Gliński nie przeczytał tej
Z tego
No i oprócz tego dopowiecie mamy dwie jednostki jeszcze wojskowe.
na pewno nie jest to łatwa literatura, ale z tego, co słyszałam, książki się rozeszły jak ciepłe bułeczki, więc chętnie były wypożyczane i czytane.
W naszej bibliotece jest kolejka po te książki.
Proszę, tak, pani tutaj.
Świetne informacje.
Tak, ja czytałam połowę z nich, tylko połowę, ponieważ nie dostałam na przykład ksiąg Jakubowych, bo tam jestem szósta w kolejce.
No to nam podwyższy
Ja wniosek składam, żeby na przykład ksiąg Jakubowych, bo to jest taka dosyć pewnie, no przypuszczam, że bardzo droga.
Gruba książka. Tak.
Będziecie mieli ochotę, będzie kilku prelegentów. Mam nadzieję, że jeszcze z Olą zdążę też porozmawiać na ten temat jako z szefową Komisji Kultury, Sportu i Turystyki. Dziękuję serdecznie za obecność i mam nadzieję, że nie nudziliście się Państwo. Ja osobiście jestem naprawdę zachwycony.